Ten bohater jest łowcą goblinów. W świecie mroku, w którym nic nie jest czarno-białe, żyje młoda kapłanka, która postanawia sprawdzić swoje umiejętności i dołącza do drużyny poszukiwaczy przygód. Jako pierwszą misję wybiera coś prostego, to znaczy pozbycie się goblinów z okolicy. Wchodzi do jaskini wraz z grupą niedoświadczonych poszukiwaczy, aby pozbyć się problemu. Co tam ją spotka, to nie jest nic miłego. Na szczęście na ratunek przybędzie jej dziwny poszukiwacz przygód, który zawsze poluje na gobliny i zawsze ma zakrytą twarz. Goblin Slayer. Jest to tytuł, a zarazem jego główny cel w życiu, czyli pozbywanie się goblinów. Anime, które chcę wam dziś zaproponować, jest mroczne, jest mocno plus osiemnaście. Jeśli myślicie, że w tym anime jest sielanka i zwykła podróż przez świat z pozbywaniem się potworów, to bardzo się mylicie. Zobaczycie, jak wygląda mroczne fantasy, w którym gobliny nie biorą jeńców oprócz kobiet. Nazywa się Goblin Slayer i chcę je wam polecić, ale oglądacie na własną odpowiedzialność. Będziecie oglądać? Jeśli tak, zaobserwujcie, zapiszcie, aby nie zapomnieć, lub wbijcie na YouTube'a czy Twitcha i podzielcie się swoją opinią o tym anime.